Dzisiaj przed meczem siedziałem z Leszkiem Dejewskim na ławce i tak sobie rozmawialiśmy, liczyliśmy, ile zagraliśmy w tym sezonie meczów, wyliczyliśmy, że to był chyba 30. Potem ja wspomniałem, że jeszcze u siebie nie przegraliśmy, także <laughs> szkoda, że w taką okrągłą rocznicę, no ale nie, <laughs> inaczej, nie chciałbym robić jakiejś tragedii, ale wyglądało to dzisiaj źle, bardzo źle. Nie pamiętam na przestrzeni ostatnich lat takiego meczu w naszym wykonaniu z przeciwnikiem zdecydowanie no niżej notowanym, nie ma co ukrywać. A my każdy set tak naprawdę od początku rozpacz i wielka, wielka pogoń. Także jestem mega smutny i rozczarowany i w ogóle dziwne emocje mną targają po tym meczu, ale z drugiej strony wiem, że to spotkanie tak naprawdę już za chwilę nie będzie miało żadnego znaczenia i przejdziemy do trochę innego, ważniejszego grania, na którym na pewno widać było, byliśmy już dzisiaj trochę skupieni.
Mi się wydaje, że przede wszystkim musimy oddać rywalowi to, co, że bardzo dobrze zagrali, naprawdę. Jakby tam o nich nie gadali, to już od parę meczy pokazują, jeżeli nie wyjdzie się na mecz skoncentrowanymi w 100%, grając przeciwko nim, to oni potrafią zrobić kuku i już udowodnili to nieraz. Więc dzisiaj wygrali zasłużenie, bo byli zespołem lepszym na boisku, prezentowali płynność gry, taką bardziej od naszej. U nas po naszej stronie było takie jak roller coaster, góry i tam doliny, jak tam to się mówi. <laughs> No, ale w każdym razie gratuluję zespołu z Lwowa, bo zagrali bardzo ważne, bardzo dobre spotkania, a kibicom dziękuję za ten doping, bo zawsze powtarzałem, że nasze kibice są najlepsi, bo nawet po porażce 3-0 słyszeliśmy oklaski, bo o to tutaj chodzi w tym miejscu, o walkę. Wyszliśmy, pokazaliśmy, że nawet z wyniku 2-12 prawie dogoniliśmy, zabrakło niewiele. I to się liczy, żeby pokazywać ten charakter. Nieważne, nie będziemy teraz mówić o randze przeciwnika i tak dalej. To jest bardzo ważne w kontekście nadchodzącego meczu, że nigdy się nie poddawać i po prostu trzeba zawsze walczyć.
Na pewno już dzisiaj wszystkim nam się to udzieliło. No nie ma co ukrywać, że jak sobie popatrzymy na to, o co graliśmy chociażby ostatnią środę, czyli awans do turnieju finałowego Pucharu Polski, o co graliśmy dzisiaj, o co będziemy grali w następną środę, no to te dwa mecze, ten ostatni i ten następny, ważą, bardzo dużo będą ważyć. Natomiast to dzisiejsze spotkanie było tylko kolejnym ligowym. Wiadomo, że nie przystoi nam taka postawa jak w dzisiejszym spotkaniu, nie przystoi nam tak grać z zespołem, który gdzieś tam okupuje dół tabeli.
Juri powiedział, że wiadomo, trzeba im oddać co królewskie. Grali dzisiaj naprawdę bardzo dobre, bardzo dobre zawody, ale z drugiej strony tutaj miałbym zarzut do nas, że brak jakiegoś takiego zaangażowania, szczególnie woli walki. Później chłopaki z ławki weszli, trochę wnieśli tego. Na pewno z boku jest trochę łatwiej, bo jak jest się na boisku i się przegrywa każdego seta od -6, -7 zaczyna, czy -10, to nie jest łatwo chodzić i zarażać wszystkich innych pozytywną energią na boisku. Także było jak było, wszyscy widzieli, jak było. Ja mam nadzieję, że to taki zimny prysznic, który tylko pomoże dobrze wejść w ten maraton poważniejszego grania, który przed nami.
Priorytetem naszym jest ćwierćfinał Ligi Mistrzów i walka o półfinał. Tak też zobaczyliśmy po wyjściowych szóstkach, że trener dał niektórym zawodnikom odpocząć. No i po prostu tak, żyjemy tym wyjazdem, tym meczem, najpierw pierwszym, no a później oczywiście u nas przy pełnej hali. Będziemy robili wszystko, co się da, żeby awansować tego upragnionego półfinału.
Ja mówię też mama mia, bo no myślę, że jak wszyscy popatrzymy na drugą stronę, to jest wielu fenomenalnych zawodników, którzy przez lata decydowali o zwycięstwach drużyn w tej siatkówce na najwyższym poziomie, czy w reprezentacji, czy w klubach. <clears throat> Mają mnóstwo medali na swoim koncie, wygrali wszystko w siatkówce, także będzie wielkie granie, jestem tego przekonany. Na pewno ogromny respekt do przeciwnika, ale z drugiej strony też świadomi jesteśmy swojej siły i tego, że potrafimy grać siatkówkę na naprawdę najwyższym poziomie, więc zacieramy ręce, ostrzymy sobie zęby i miejmy nadzieję, że za 2 tygodnie, jak tutaj staniemy, to czy za półtorej, to będziemy się cieszyć z awansu do półfinału Ligi Mistrzów.